Kasa jest, nie mówię, że jest zła. Co z nią robię? Teraz będzie przekleństwo na rzecz tego, żeby podkreślić wypowiedź. Co robię z pieniędzmi z Twitcha? Chuj was to obchodzi. Nie patrzcie komuś w portfel, nie mówcie, co ma robić z pieniędzmi, bo to nie jest was zasrany interes, co ja robię i co zamierzam robić i nigdy nikomu nie będę się tłumaczył z tego, co robię ze swoimi pieniędzmi. Równie dobrze mogę sobie jutro tu basen pierdolnąć i sobie za 10 zgiftowanych subów pisać na czole wasz nick, a was nie powinno to nic interesować, co ja z tym robię. Czy ja to przelewam na cele charytatywne, czy ja to dla siebie zostawiam. Twitch kiedyś, jak streamowałem i tych powiedzmy pieniędzy było troszkę mniej, bo teraz nie oszukujmy się, że tych pieniędzy nie jest mało. Kiedyś przeznaczaliśmy bardzo dużą część, jak nie wszystko, na cele charytatywne. Teraz jest tych pieniędzy trochę więcej i raz przeznaczę tyle, raz przeznaczę tyle. Tak jak mówię, źle nie jest, lajków i subów. Lajków i followów nie muszę sprzedawać. A was na Twitterze, moi drodzy, mam nadzieję, że którzy oczerniali mnie o to, że tak zarabiam pieniądze, chociaż nawet jakbym to robił, to was to nic nie powinno interesować, co ja z tym robię i czy to zostawiam dla mnie, czy dla siebie. Ja rozumiem, może was zabolało to, że wy sobie tego followa nie mogliście kupić, rozumiem. Będziecie może jeszcze mieli okazję. Także może będzie jeszcze taka akcja, wtedy możecie przyjść się zrehabilitować. I pierwszy i ostatni raz się tłumaczę, bo jakieś głupie oszczerstwa zostały tam podjęte, że zarabiam na tym. Nie, nie zarabiam, ale to już chuj. Możesz wierzyć, nie musisz. To, co robię ze swoimi pieniędzmi, ostatni raz mówię, decyduję tylko ja. I to jest moja sprawa. A niki osób, bo moderatorzy mi rozpisali, którzy oczerniali mnie w sposób, który nie był zgodny z prawdą. Ja mam na Discordzie. I razem z czatem wyznaczamy wam karę taką, że jesteście w wiecznej klatce. Niektóre osoby miały moje zdjęcie, także prosiłbym, żebyście zmieniły profilowe i już nie miały mnie na profilowym zdjęciu. Ja nie wiem, jak wy wyglądacie, jakie macie niki. Możecie mnie odfollowować na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, na Twitchu, na każdej platformie, której mnie obserwujecie. Prosiłbym, żebyście mnie nie obserwowali, ponieważ jeżeli w taki sposób mnie oczerniacie, to znaczy, że mnie nie znacie, dlatego prosiłbym o unfollow.
Jesteście w wiecznej klatce, a jeżeli chcecie z niej wyjść, tylko wy wiecie, że jesteście, ja was tam nie wprowadzę, niestety nie ma was na czacie, najprawdopodobniej się nie przyznacie. Waszym rozgrzeszeniem jest nieważne ile, przekazanie jakiejś sumki na cele charytatywne. Tak rozporządzacie czyimś budżetem i tak decydujecie, kto powinien co robić z pieniędzmi. W takim razie waszym rozgrzeszeniem jest nawet 5 zł wpłacicie i wtedy wychodzicie z tej klatki i możecie zacząć mnie obserwować na nowo i możecie zostawić profilowe, na którym jestem na Twitterze. Także takie jest rozgrzeszenie. Wpłać złotówkę, 2, 3, 5 zł na zbiórkę charytatywną, którą udostępnię na Instagramie. I tutaj zakończyłem swoje podsumowanie tutaj ludzi z Twittera. A i taka jeszcze rada od wujka. Proponuję czasami wyjść z mieszkania, nie siedzieć cały dzień na telefonie, nie czytać Twittera i siedzieć w Twitterze i Twitter to nie jest, jak tak sobie trochę tego poczytałem, uważam, nie jest to jakieś super miejsce, dlatego czasami proponuję odłożyć telefon i przestać z niego korzystać. Ograniczcie w jakiś sposób, bo może wam nie służy. Spiskujecie jakieś dziwne teorie tam. No i tyle na temat Twittera. I Michasia, dzięki za subskrypcję w prezencie i Natalia za 5 gift subów. Dziękuję wam bardzo. No. Także jeżeli chodzi o Twittera, to takie podsumowanie. A i mam nadzieję jeszcze, że wy, którzy gdzieś tam pisaliście, co ja robię ze swoim budżetem, chociaż tak, chuja was to powinno obchodzić i interesować. Jak będziecie po zdjęcie podchodzić na haj, to nie będzie wam się ręka trzęsła, jak będziecie zdjęcie robić. Albo nie zmienicie przez przypadek kamery z przód na tył. No, także pozdrawiam was serdecznie, drodzy Twitterowicze i tyle, no. Musicie, ja wiem, że szukacie i może czekacie na takie potknięcie. Na razie gram dobrze w siatkę, więc nie możecie mi powiedzieć, że przez streamy gram słabiej, ale jeszcze